TVP pokaże Roztańczony PGE Narodowy. Na scenie pojawią się największe gwiazdy disco polo. Roztańczony PGE Narodowy to jedna z największych imprez disco polo w Warszawie, której piąta edycja odbędzie się już 1 października roku 2022 roku. Będą też przy niej bawić się widzowie TVP2. Audycja ta mieści się w zrównoważonej i różnorodnej ofercie programowej TVP, co stanowi podstawę misji publicznej, czytamy w oświadczeniu TVP. Roztańczony PGE Narodowy to impreza, podczas której na Stadionie Narodowym w Warszawie występują największe gwiazdy disco polo. Telewizja Polska, chociaż nie jest organizatorem koncertu, od 2018 roku obejmuje go patronatem i retransmituje. Nowy prezes TVP Mateusz Matyszkowicz będzie kontynuował tę tradycję. Jak dowiedział się portal wirtualnemedia.pl, Telewizja Polska pokaże tegoroczną edycję imprezy na antenie TVP2. Stosowna umowa z organizatorem jest już podpisana. To zresztą była jedna z pierwszych decyzji nowego prezesa, przekazał wirtualnym mediom informator z centrali TVP. 1 października zostanie nagrany cały koncert, ale nie wiadomo jeszcze, kiedy zostanie on retransmitowany w TVP. Rejestracja przez TVP koncertu Roztańczony Narodowy w dniu 1 października bieżącego roku nastąpi w wyniku decyzji prezesa Mateusza Matyszkowicza podjętej 16 września. Audycja ta, zawierająca muzykę disco polo i pop, mieści się w zrównoważonej i różnorodnej ofercie programowej TVP, co stanowi podstawę misji publicznej i spotyka się z dużym zainteresowaniem widzów, poinformowało WM Centrum Informacji TVP. Po tym, jak Matyszkowicz przejął kierowanie telewizją, przez media przewinęła się fala spekulacji, że będzie chciał usunąć disco polo z programów publicznego nadawcy. TVP w swoim oświadczeniu stanowczo temu zaprzeczyła. Insynuacje niektórych redakcji o rzekomym sporze w TVP na tle disco polo nie mają żadnych podstaw i wynikają jedynie z chęci szukania sensacji. Telewizja Polska, zgodnie z decyzją prezesa zarządu, nie wyraża zgody na dzielenie społeczeństwa przez pryzmat gustów muzycznych, w tym zainteresowania np. disco polo lub innymi gatunkami muzyki i twórczości, podano.